Dzisiaj spotykamy się na pięknym rynku w Strzeleczkach. Strzeleczkach, które są siedzibą gminy, przy której kilka miejscowości leży przy naszej drodze 409. Droga 409 jest jedną z takich ważniejszych dróg w sieci dróg wojewódzkich i dzisiaj podpisujemy aż dwie umowy na wykonawstwo, na dwie inwestycje. Jedna inwestycja mniejsza to inwestycja taka typowo nawierzchniowa, a druga inwestycja znacznie większa, bo prawie 8-milionowa, to inwestycja, która obejmuje przebudowę obiektów mostowych.
To są bardzo ważne zadania, dlatego że przebiegają w poprzek powiatu krapkowickiego. Z tego nie będą korzystać tylko mieszkańcy gminy Strzeleczki, ale przede wszystkim mieszkańcy powiatu krapkowickiego, wszyscy goście, którzy przyjeżdżają do naszego gościnnego powiatu w sercu Opolszczyzny. No i najważniejsze, że to są kolejne elementy domknięcia układanki remontu dróg na terenie gminy Strzeleczki.
Droga wojewódzka 409 ma dla nas ogromne znaczenie, bo jest to główny trakt, którym poruszają się turyści z węzła autostrady A4 w Gogolinie w kierunku pięknej perełki, nie tylko Opolszczyzny, ale całej Polski, mówię o Zamku w Mosznej. Ta droga jest w stanie takim ciężkim, agonalnym można powiedzieć i bardzo się cieszę, że znalazły się tak ogromne środki w zarządzie dróg wojewódzkich, które zostaną przeznaczone właśnie na remont tej drogi.
Planujemy zamknięcie tej drogi w przyszłym roku. Miesiąc, prawdopodobnie byłby to luty, uzależniony jest to od warunków atmosferycznych, z tego powodu, że w tym roku nie chcemy zamykać, bo gdyby warunki atmosferyczne nie pozwoliły nam do prowadzenia robót, no to uciążliwość dla mieszkańców byłaby zdecydowanie dłuższa i trudniejsza.
Ten odcinek Kruczy, którego realizacja ma być zakończona w tym roku, zacznie się od obiektu mostowego w miejscowości Dobra i w kierunku do Strzeleczek około kilometr 300 będzie wymiana całej warstwy nawierzchni, lokalne wzmocnienie, doprowadzenie do stałej szerokości 6,5 metra nawierzchni, wykonanie nowych poboczów, zjazdów, jak również pomalowanie tego odcinka.